Legitymację, powód zatrzymania, a nie siedzisz cicho, zakuwasz, nic nie mówisz.
No to dobrze, w takim razie przychodzisz na G O F, nie dość, że wchodzisz za biurko, to jeszcze później
Co tu tyle ludzi?
Nie weszłam za biurko, co ty mówisz do mnie?
wyciągasz młotek. No to wjechałaś na...
Ale co, młotek jest nielegalny, na
na
Wjechałaś w nas.
budowie pracuję. Gwoździe wbijam.
Do, do środka chodź i się z nimi tym wszystkim, bo
To jest nielegalna praca na budowie, czy co?
Dobra, jakie gwoździe wbijasz? Ilu celowe?
No. A, różne, wiesz, różne.
Legitymacja.
Zaraz sprawdzimy.
Gdzie znajdę pani dokument y, osobisty?
Papieki.
W staniku noszę. A po co ci mój dokument?
O, to ja, ja wyjmę, ja wyjmę, ja wyjmę.
To wyjmij.
Dobra, sprawdzam.
Po co ci mój dokument potrzebny?
Muszę wiedzieć, kim pani jest.
To, no, ale to wystarczy, że na celi sprawdzi.
Dobra, przeszuku- Przeszukuję, wycią wyciągam, wyciągam. Z której strony?
Ja szukam- Szukam licencji. Git.
Z której strony jeszcze zapytam?
Dobra, jedę po I R P.
Żebym nie musiał tu i tu sprawdzać.
Luźno.
Co to jest F H?
<laughs> Musisz poszukać.
Dobra, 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 dobra. Tego oczekiwałem, dobra. Lewa najpierw.
Przeszukuję.
O, nie ma.
O, mamy pajaca w oknie.
Ale sprawdzę na wszelki wypadek. Dwa razy.
Patrzę.
Dobra, prawa.
To typowe akurat.
Jezu. Dobra, jedziemy na cele.
To jakiś pajac z rodzinki chyba. Pan, pan kolejny się dobiera.
Dobra, ja sobie
Dobra.
Przyjechać.
Chodź, jedziemy na cele.
No, no dobra, no dobra.
Proszę ją zostawić będę strzelał, Będę strzelał, będę strzelał.
To fani się dobijają, sorry.
Um,
Nie będę, poddaję się.
Lewa, prawa. I zapraszamy od razu.
No i super, w końcu. Jak na cele to razem.
Ja zamknę, ja zamknę.
Ma być spokojny wieczór. Co tu się odwala, to ja nie wiem. Ja chciałem spokojny wieczorek, kawusia, cokolwiek. Porzucanie w swojej sprawie, mieć wyjebane gdzieś do końca.